Ogrom wody zweryfikuje strasznie.
Magik.
Może być ciężko.
Absolutny magik.
Boję się o sandacze, nigdy nie łowiłem na tych jeziorach.
Studiowaliśmy mapy.
Ja myślę, że ryzyko zawsze jest dobre.
Najgorzej podejmować nerwowe ruchy.
Czy wyzerujemy? Nie ma takiej szansy.
Ryzyko jest raczej moją domeną.
O stary, ale przypał.
<laughs> Kombinacja będzie dobra, wybuchowa na pewno.
Będzie 9 dych? Chyba będzie. Duży, duży!
To są potężne jeziora z potężnymi rybami.
Czy jest szansa, że wyzerujemy, Dawid?
Postaramy się.